Witajcie na kanale. To jest pierwszy filmik ogólnie na tym kanale. I chciałbym wam pokazać wszystkie gry, które mam. Możecie napisać w komentarzach, co mam następnie zagrać. A ogólnie to zamierzam następnie zagrać na przykład Fortnite'a czy coś. No to tak na Epiku mam bardzo dużo gier. Dużo przeróżnych. Więcej niż można się spodziewać tak na serio. Ogólnie to jest dużo przeróżnych, wszystko mogę zagrać to, co tutaj mam. Tylko musicie napisać w kom i zagram. Najpierw zainstaluję, później zagram. Też zależy, jaka gra. To, co mam tutaj, to mogę zagrać, bo już mam pobrane. To, co będę musiał pobrać, to dłużej potrwa. I oczywiście te gry, które mam, to będę po raz pierwszy grać. Też zależy jakie, bo w niektórych to już w sumie grałem. Nie za dużo, ale grałem. I możliwe, że będę nagrywać filmiki z GTA 5, jak przechodzę te wszystkie misje, całą fabułę. Niektóre były kupione, niektóre za darmo oczywiście, bo też jakoś nie za bardzo bym kupował takie bezsensowne gry, które szczególnie nie gram. Teraz Steama. Na Steamie też mam bardzo dużo. Age of History już mam ogólnie bardzo dużo godzin. Apex Legends, Ark Survival Evolved, Ark Survival of the Fittest, Assetto Corsa, BeamNG Drive, Bloons TD 6, Brawlhalla, Counter-Strike 2, Crab Game, taki Squid Game, The Crew 2, Don't Starve Together, The Forest, to nieważne, Garry's Mod, Gas Station Simulator, Brawl League, Early Days, Half Sword, trudna gra, taka ciężkawa. Mam też Half-Life, znowu Half-Life, Hearts of Iron 4, nie umiem w to grać, grałem 3 godziny ostatnio we wrześniu i tak Średnio. Nie rozumiem tej gry. To ja nie wiem, co to jest. To jest jakiś policyjny chyba. Mortal Kombat 11. Mózg, nie wiem, co to było. Multiversus. NGU Industries to jest taki, no taka trochę słaba gra. People Playground. Police Stories The Academy to jest demo tej gry. The Powder Toy to jest chyba, a nie wiem, co to jest, nie pamiętam. Mam Project Zomboid, Propan Seek, Pyroworks, Rec Room, The Sims, choć nie wiem, czemu je mam, chyba za darmo kiedyś były. Stumble Guys, ten Car Shop Simulator, Teardown, Terraria, Tom Clancy's Ghost Recon, Tom Clancy's Rainbow Six Siege, Ultimate Custom Night, nie umiem w to grać, Unturned, War Thunder, nie grałem jeszcze, ale w to raczej nie będę grać, bo dużo gigabajtów wymaganych. To Worldbox, Goat Simulator, a to ja nie wiem, co to jest, nie pamiętam. I to raczej wszystko, jak na pierwszy filmik, to były wszystkie moje gry. A jeszcze mam Minecrafta, więc jeżeli chcecie, żebym zagrał Minecrafta, to mogę w coś takiego zagrać. Jakiś serwer, tylko musicie podać mi IP i adres, bo ja, albo chyba, że to jest na tym Javie, bo mogę zagrać i Java, i Bedrock, bo mam to i to. To właśnie będzie wszystko na dzisiejszy odcinek, więc pisać w kom, w co zagrać, a ogólnie to jak nie napiszecie, to prawdopodobnie będę grać albo w Fortnite, albo w Grow Castle na następnym filmiku. Chyba że to będzie live, nie jestem pewny. Będzie albo to, albo to.